Dzień dobry. Nazywam się Maja Zadorożna i chciałam podziękować Fundacji Przytulny Domek i pani Justynie za nominację. Jestem ogromnie zaszczycona i wdzięczna. No właśnie, wdzięczna. To temat dzisiejszego filmiku. Za co ja mogę być wdzięczna? Jestem wdzięczna za całe moje życie. Jestem wdzięczna za moją rodzinę, za moje dzieci, za mojego męża, za moją pracę, za wszystkich tych, których spotkałam na swojej drodze. I ci, którzy są dzisiaj moimi przyjaciółmi, i tych, których działali na mnie toksycznie. Oni też mnie nauczyli pewnych rzeczy, więc jestem za to im wdzięczna. Jestem wdzięczna za moją pracę. Generalnie, czy wdzięczność jest, czy wpływa na moje życie? Oczywiście, że tak. Wdzięczność to chyba wszystkie te wartości, które wymieniali przede mną e, wszyscy ci, którzy mm, opowiadali o innych wartościach. A przede wszystkim wdzięczność to dla mnie miłość, szacunek, cierpliwość, zrozumienie, akceptacja, otwartość, szczerość i radość. Dla mnie bycie tu i teraz i bycie świadomym to, co się dzieje wokół, powoduje, że mogę cieszyć się tym, co mam. Przyjmować to z pogodzeniem się ze stanem rzeczywistym. U mnie jest to chyba cecha wrodzona. Ja po prostu wyniosłam ją z domu. E, pokazano, nauczono mnie jej od dziecka. Pokazano mi i opowiadano w dzieciństwie o historii, o innych ludziach, o ich nieszczęściu. Późniejsza szkoła, kiedy byłam nastolatką, pokazała mi ból, cierpienie, choroby. Zrozumiałam, jaką osobą jestem, e, jaka jestem szczęśliwa, że nie zawsze mam wpływ na to, co się dzieje. Czasami efektem motyla możemy stracić wszystko. Sztuką jest się podnieść, zrozumieć, docenić. Skupić, co mamy dobrego, a nie skupiać wzroku niczym soczewka na tym, czego nam brak. I tu jest chyba prawdziwy gwóźdź do trumny, bo nikt tak naprawdę nie może mieć w życiu wszystkiego. Każdy za to może być albo nauczyć się być wdzięcznym. I tu mamy problemy z tą wdzięcznością. To jest tak, jakby zapytać każdego z nas o to, Powiedz mi coś dobrego o sobie. I jest problem. Ale jak zapytać, powiesz mi, czego nie lubisz w sobie, zaczyna się monolog. I tu wymieniamy tego, tego, tamtego, owego. Wymieniamy to jednym tchem. Rzadko kto odpowiada dobrze, długo o sobie. Tylko ludzie samoświadomi, lubiący siebie, potrafią to zrobić. Podobnie jest z wdzięcznością. Jednym tchem wymieniamy, jak jest nam źle, ale podziękować za to, co już mamy, tak naprawdę umie tylko garstka. Wdzięczność to zauważenie, że moje decyzje i świadome działania wpływają na to, jak wygląda moje pracy, moje, moja rodzina, mój związek. Dla mnie jest wdzięczność to łaska. Ja dziś doceniam to, jaką jestem mamą. Jestem mamą dla trójki biologicznych dzieci i w tej chwili ósemki, które są pod moją opieką, które traktuję z ogromną miłością. Jestem wdzięczna za to, że ich mam. Jestem wdzięczna za to, że znajduję pokłady empatii i odwagi do stawania się y, być rodzicem. Y, za to, że jestem wdzięczna, że przynosi mi to satysfakcję, że mogę robić to w tej chwili, co robiłam chyba od samego dzieciństwa. Zawsze opiekowałam się dziećmi. I że mam y, radość i cierpliwość, aby temu sprostać. Jednocześnie nie gubię się w tym siebie. E, musiałam czas, czasami przechodzić przez ym, takie wyrzuty sumienia, że nie jestem idealną mamą, że e, nie jestem idealna. Ale dzisiaj już wiem, że jest to niemożliwe. Ale daję dzieciakom tę radość, szacunek do życia i siebie, który jest niezbędny w okazywaniu wdzięczności. Ja ich tego uczę. Święty Ambroży z Mediolanu mówił, że nie ma większego obowiązku nad obowiązek wdzięczności. I ja się tego mocno trzymam. Wdzięczność pozwala zyskać mi pewność, gdy wydaje mi się, że nie mam już nic. Gdy pojawił się koronawirus, wszyscy zaczęliśmy się bać. Nie mogliśmy wychodzić, spotykać z innymi. Po prostu nieszczęście. I zapytacie, no i co? Też powiesz, że byłaś za to wdzięczna? No, oczywiście, że nie. E, nie byłam wdzięczna za koronawirusa, ale znalazłam rzeczy, za które mogę być wdzięczna. I Hm, powiecie, no ale za co? Dziewięcioro dzieci od rana do wieczora, zdalne nauczanie, yy, mąż od rana do wieczora w domu, za co ona jest wdzięczna? No, byłam wdzięczna za to i jestem, że nie muszę wstawać bardzo wcześnie, że nie muszę robić wszystkiego bardzo szybko, że nie muszę przygotowywać wymyślnych śniadań do przedszkola i szkoły na poprzedniego, po, poprzedniego dnia, eee, że mogę pobyć z tymi dziećmi, że mogę zwolnić tempo swojego życia, że mogę się z nimi pouczyć, mogę ponadrabiać braki, bo teraz mam czas je zauważyć, tak na spokojnie. Eee, mogę się z nimi pobawić. Nigdzie się nie spieszymy, bo jesteśmy w domu. Eee, podciągnę z nimi naukę, dopilnuję ich, pobawię się. Za to jestem wdzięczna. Niestety, jak widzicie, ci, którzy mnie znają, mogą stwierdzić, że hm, przytyło jej się. No i owszem, przytyło przy tym koronawirusie od siedzenia. Więc yy, co zrobiłam? Za to też jestem wdzięczna, bo opróżniłam szafę, mam miejsce na nowe rzeczy, które sobie pewnie wcześniej czy później pokupuję i będą to już rzeczy, które przemyślę, jak będę kupowała. One nie będą kupowane od tak pod wpływem impulsu, tylko będą mówiły o mnie, kim jestem. Eee, świadomość nadwagi spowodowała również to, że e, zacznę trenować, że zacznę od spacerów, od jazdy na rowerze, potem może zacznę biegać. Za to też jestem wdzięczna, bo nie wiem, jakby to się skończyło, gdybym nie zdała sobie z tego sprawy. E, za co jestem jeszcze wdzięczna? Przejeżdżałam ostatnio koło szpitala i zobaczyłam ludzi w maseczkach, ludzi, którzy badają innych, być może chorych, żandarmerię wojskową, policję i się przeraziłam. I jestem wdzięczna za to, że my wszyscy, moja rodzina, jesteśmy zdrowi. Że moja córka, która mieszka w Hiszpanii, również z mężem i ich rodziną są zdrowi. I to jest dla mnie, jak dla wszystkich, chyba najważniejsze. Zaczyna być coraz cieplej na dworzu, a więc pójdę do ogrodu, posadzę kwiaty, będziemy mogli wychodzić i przenosimy się do nowego domu. To jest ogromne wyzwanie. Powiecie, no i co? Też jest wdzięczna? Oczywiście, że jestem wdzięczna. Dla nas to jest duża zmiana, duże wyzwanie, ale będzie nowe, będzie na pewno lepsze. Będziemy mogli yy, lepiej spędzić ten czas, bo będzie więcej pokoi, dzieciaki będą miały swoje pokoje. Za to jestem wdzięczna.
Eee, to jest kolejna zmiana i kolejna radość dla nas. Jestem za to wdzięczna. Wdzięczność to również dla mnie wybaczanie i zapominanie tego, co złe. I nie jest to naiwność, że do wszystkiego podchodzę hura optymistycznie. Oczywiście są momenty, kiedy idzie coś nie po mojej myśli i jestem z czegoś niezadowolona. Był czas, że ukradziono nam samochód, mieliśmy włamanie do domu. Zdarzają się rzeczy, na które nie mamy wpływu. I co ja robię? Staję, zatrzymuję się i myślę, jak to pokonać. I z tą otwartością idę dalej. I jestem wdzięczna za to, że mogę się nad tym zastanowić i że mogę iść dalej. I będzie lepiej. Eee, czy można nauczyć się wdzięczności? Oczywiście, że tak. Codziennie przed snem zastanawiam się, nad czym mogę, za co mogę być wdzięczna. Zróbcie to samo. Codziennie przed snem wymyślcie jedną rzecz, za którą jesteście wdzięczni. Niech to będzie drobna, mała rzecz na początku. Później dodajcie drugą, trzecią, czwartą, a zobaczycie, będzie łatwiej wam w życiu. Jeśli nauczycie się być wdzięczni i dziękować nie tak po prostu, dzięki, super, tylko taką z Bożą łaską i z takim wielkim, optymistycznym spojrzeniem na świat, z taką wielką miłością i samoświadomością, będzie wam łatwiej w życiu, będziecie lepszymi ludźmi, lepszymi dla siebie i lepszymi dla innych. I z tym zdaniem jestem wdzięczna, że mogłam dzisiaj do Was powiedzieć jeszcze raz i miłego dnia życzę wszystkim. Do usłyszenia.